Sztukę se popodziwiaj. Z bliska, proszę bardzo. Zobacz, jaki ładny pejzażyk. Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, to jest kolejny odcinek Dying Light The Beast, moi kochani. Eee, no cóż, e, taki zrzut ekranu. <laughs> Z automatu wyłączyłem jednocześnie mikrofon. Nie taki był plan. Ehm, zaczynam się robić coraz lepszy w te zrzuty ekranu, nie ukrywam. E, może dlatego, że, nie wiem, stosuję jakąś starą zasadę. Moi kochani, jesteśmy cały czas w szkole. Ten, kto nie widział wczorajszego odcinka, który ma pierdolone prawdopodobnie pięćdziesiąt minut, nie wczorajszego, ostatniego, prawdopodobnie nie ma zielonego pojęcia, co się wydarzyło, więc weszliśmy do szkoły, bo tam baron przeprowadzał badania i tam jest masa naukowców. I wpadliśmy na pomysł, że okej, trzeba zebrać badania i okazało się, że znaleźliśmy żywego naukowca. Czy to był pająk? Nie, to po prostu są źdźbła trawy. E, który sobie tutaj był, siedział za krzesłem, które kurwa zabrał ze sobą <laughs> chyba z poprzedniego odcinka. No dobra, nieważne. W każdym razie poszedł sobie w pizdu. Ehm, bestie je zabra... Bestie go zabrały. A my zostaliśmy tutaj, bo musimy zabrać wyniki badań z sejfu. Co wiąże się... No właśnie, co będzie się wiązało z walką prawdopodobnie, ale ja postaram się tej walki jak najbardziej uniknąć, jeżeli to tylko będzie możliwe. Nie wiem, jak mi się to uda. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo jest ich tutaj dużo, jak widzicie. Ale pierwsza, najważniejsza rzecz, muszę się pozbyć wszystkich panów z bronią, a później najwyżej, ponieważ cały czas mam bestię.
Coś się wydarzy.
Mam zajebistą nadzieję
Kryć się!
na to, żeby po prostu w nich tu wpaść.
Co do chuja? Myślisz, że cię nie znajdziemy?
Chyba zatrzymał się, cholera. No dobra, mam, zobaczymy. Może, wiecie, ilu,
Gdziekolwiek jesteś!
ilu wystrzelam, tylu się uda. Jeszcze zobaczę sobie na szybkości wytwarzanie. A jak wam to... A nie, dobra, mam. Mam. To czemu nie mam wyekwipowanych koktajli Mołotowa?
Pokaż się do cholery! Jesteś tam?
Nie, nie mam, nie, zostaw mnie.
Gdzie ty jesteś? Pokaż się!
Nie! Zostaw mnie.
Hej, nie wstydź się! Chyba już go nie ma.
O nie, wszedł i zginął. Jak to jest możliwe? Ale wszyscy się ładnie rozeszli. O, to siadło, to siadło. Sorry, właśnie... A, jeszcze raz mnie sadzi. Musicie mi wybaczyć takie pełne skupienie, ale jak...
Musieli się jakoś wymknąć.
Jak dzieją się takie rzeczy,
Co do diabła? Gdzie ty jesteś?
Dość tej zabawy!
to wiecie, to po prostu jakby wy-, wyłączam się na razie i,
Przestań się ukrywać do cholery!
i na spokojnie sobie ich, wiecie, tutaj koszę, nie?
Dość tej zabawy!
Oczywiście, że dość. Ja już też mam dość was, waszego pierdzielenia głupot. Nie dajcie mi się skupić na grze. Dziękuję. Więc... <laughs> Kurwa, wszystkich wymiotłem stąd. Jeszcze z tego co wiem, to jeszcze ktoś jest, ale... No właśnie, oni są tam po drugiej stronie. No. Notka. Znaczy właściwie przedmiot. Notatka badawcza. Kaseta badawcza powinna być. No dobrze, yy, tu jest save i tak dalej, ale jeszcze możemy sobie... O, strzały pozbieram. Pozbieram też graty z panów. Bo wiecie, jak już tu jestem, to czemu by, no wiecie, nie pobadać. Okej, podczas zadań telepatycznych intensywność aktywacji mózgu była identyczna z tą, która zaobserwowano w dwa tysiące czternastym. Okej. To szczegóły dostępne w pełnym raporcie. Czyli badali telepatię. Interesujące. Już tu wlazł do mnie? Nie. Wiecie, no bo też bym chciał wiedzieć, co tu jest grane, żeby móc z wami w jakiś tam e, sposób wejść, albo wy mi powiecie, nie, to wszystko jest bez sensu i ja wtedy nie będę miał podłoża. <laughs> Z przyjemnością donoszę to bardzo źle. Że niedawne modyfikacje skutecznie ustabilizowały połączenia egzogenne, dzięki czemu możemy zaprojektować je od nowa. Okej. Myślałem, że dowiem się czegoś więcej. Więcej. Ale niestety chciałbym, chyba wolałbym z polskiego na nasze. Mamy to.
Bezpieczyć budynek, ruchy, ruchy! Oni zbieracze, załatwić ich!
Zajebiście, kurwa.
Ale żem się wpierdolił. Dobra, wiecie co? Pierdolę to. Idę ich kurwa powyjaśniać wszystkich. Ja nie po to trzymam tą bestię, żeby się pierdolić w tańcu teraz. Który tu? Ty. Jeszcze któryś? Bo już mam kurwa was dosyć. Ach. Ach. O, ale nie siadło. Okej, pozamiatane w takim razie. No to nawet bardziej niż pozamiatane. Zbieram sobie amunicję, śmieci z nich. No i też może porozbieram te rzeczy, także dam wam chwilkę. Dobra, mamy to. Nazbierałem się śmieci, narozbierałem się śmieci i możemy iść teraz spokojnie do Lidii. Właściwie w sumie możemy się przejechać. Jak już przywieźli nam fury, nie wiem jak stąd wyjechać. Tędy. Jedźmy do tej Lidii. Muszę wam powiedzieć, że między takim gównem a takim gównem to dawno nie byłem, nie? Po prostu wjechali jedni w drugich i fajnie. I ja jestem na środku i mam wyniki badań w ręku i nie wiem, którędy do góry, nie? Więc wesolutko. Ale, ale na szczęście udało się, tak że nie było problemu. Dobra, jedźmy sobie tędy. Porozjeżdżajmy trochę truposzy. Zależy mi na tym, żeby mm, w, tych, w tym drzewku umiejętności, żeby móc sobie odblokować to, że mi się tak szybko samochód nie niszczy, bo to się może przydać prawdopodobnie w tych wyścigach. Co jest, kurwa? Co to było? Halo, wysiadamy. Coś mi mignęło. Co mi mignął laser? O mój Boże. Chcesz się czaskać? Zobacz, jakie mam fajne kastety.
Hehe. Tak właśnie podejrzewałem. Ale ej, bez kitu, z tego to bym nie chciał na dziąsło wyłapać, nie? Co prawda nie wygląda to wystarczająco stabilnie, żeby się, wiecie, nie obracało. Ale still, nie chciałbym tym dostać w ryj. Bez kitu. Znaczy żadnym kastetem nie chciałbym dostać w ryj, nie żebym kiedyś dostał. Ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, hoppa, hoppa, lecimy.
Zamiast zająć się problemem, obijasz się i bawisz w jakiś głuchy telefon.
Myślałam, że to wszystko już się skończyło.
Słucham?
Nie wpuścili cię tu trochę za wcześnie?
Ty se kurwa Hobbita przeczytaj, gościu. Jesus, jak mnie, ale mnie podmił, ale mnie zagotował. Szybkie zakupy. Okej, już widzę, że są jakieś questy, są poboczne, kolejne poboczniaki. Ale my idziemy rozmawiać z Lidią.
Kyle, znalazłeś coś ciekawego?
Aha, ogrom danych dzięki temu naukowcowi. Rozmawialiście już?
Jaki naukowiec?
Ten, który był z Rejem.
Rej nie jest z tobą?
Cholera, trafiłem na jednego z naukowców Barona w szkole i przekonałem go do współpracy. Wysłałem go do was z Rejem.
Spróbuję się z nim skontaktować. Dalej, Rej. Co z tobą? Nie odpowiada. Coś się musiało stać. Kyle, musisz go znaleźć.
Dobra. Spróbuję wyśledzić ich trasę i dowiedzieć się, co się stało.
No to pięknie. Czyli my jednak nie mamy naukowca. Wiecie co? Ale skorzystam z tej chwilki
Kyle? Kyle, to pilne.
i zagadam ją do sidequesta, który zrobimy sobie w międzyczasie.
Spokojnie, w czym problem?
Przechwyciłam rozmowę ludzi barona i... Wygląda na to, że przewożą duże ilości jakichś chemikaliów.
Mówili po co?
Tego właśnie nie wiemy. Lepiej to sprawdzić. To nie może być nic dobrego.
Dokąd jadą z tym gazem?
Domki letniskowe, północny zachód.
Ruszam.
No dobra, ale to sobie sprawdzimy w wolnej chwili. W każdym razie mamy to odhaczone. Yy, czy to jest Sven? Nie. <laughs> Jak w ogóle wchodzę i świecę ludziom po ryjach, to też nie może być dobrze. Ale teraz mogę sobie... Mogę w sumie sobie te siekacze trochę zupgrade'ować. Ale mam to i chciałbym wytworzyć ten oto legendarny kastet. Mam jeszcze legendarny kij baseballowy, który też się może przydać. Czemu nie? I mam nadzieję, że będę mógł ulegendarnić mój łuk. Nie mogę, bo nie mam piór. Cały czas brakuje mi piór. Mam miotacz ognia, jakby co. Nie żeby coś, ale mam. Dobra, więcej bym nie potrzebował w sumie. Mam od skurwysyna towaru. Pompę mogę schować. Pompy nie potrzebuję, pompa jest mi zbędna.
Kusza w sumie też. Z kuszy też nie strzelam, szkoda mi, wiecie. Za dużo jest tego ekwipunku, żeby się tak przez niego przeklik- przeklikiwać.
Stary, po prostu dobij.
Mam takie wrażenie. Chyba robię się stary i wolę gry, w których jakby no, są, są dwie bronie i gitara i, i masa, masa gadżetów, bo wtedy można się skupić na stricte na tym, co um, stricte na tym, co się dzieje jakby dookoła. A tak, to tu muszę się przeklikiwać, przeszukiwać.
Kyle, myślę, że Ray mógł pojechać skrótem przez wioskę.
No dobra, to zacznę od tej wioski. W kontakcie.
Okej, no to zacznijmy od wioski. Ole, to było niedobre! Myślałem, że kurczę, bym na dachu wylądował, to by był turbo O P. I zajebiście dobre to by było, ale niestety. Okej. Ktoś mnie tam gdzieś namierza. Ale nie to jest najgorsze. Oni są najgorsi. Okej. Dobrze, że nie wybuch. A w sumie to spoko nawet opcja, że można to w ten sposób załatwić. Dobra, załatwmy sobie ich na szybkości. Aj, kurde, myślałem, że się zatrzyma na nim. Dobra, chodź, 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 chodź. Nope. <laughs> Nie.
Cholera jasna. Biedak. Trzeba znaleźć tego pieprzonego Camilo.
No to na razie nie wygląda to, jakby to miało być łatwe w znalezieniu. Najpierw to się muszę tym skurwysynem zająć, zanim mnie zajebie. Dlaczego mordę drzesz?
Hmm.
Nie pytaj.
Okej.
Okej.
Pancerny jest skurwiel. Ale ja jestem pancerniejszy. Nie jestem. Ała. Brakło mi staminy, chciałem uciec. Zapomniałem, że Kyle nie jest taki zrywny. O mój Boże. Ała! Kurwa, prawie umarłem. Ale on chyba też. No to dobrze. To jestem twardszy od niego. Eee, Okej. Ślady, ślady, ślady kopyt. Niedobrze. Wszedł do domu, do którego ja nie mogę wejść. Jak to jest możliwe? Zaraz będę mógł wejść. Kurwa, jakoś... Zajebiście. Super, Kyle. Jakoś tu... Nie, wybuchnie. Nie wybuch? Zajebiście. Ole, żeś się, chłopie... Kurwa, kalgonu musisz się najeść, bo ci bęben w... Eee.
Musi być w środku, ale tędy nie wejdę.
No to co? Góra, go góra, tak? Ziomeczku.
Lidia, znalazłem samochód. Ray nie żyje. Przykro mi. Jeszcze nie znalazłem naukowca, ale go szukam.
O nie. Nie, Kyle, cholera jasna. Niech jego śmierć nie pójdzie na marne. Idziemy do ciebie.
Kurwa, to wy tutaj... Halo? Tak, kurwa. I co, myślałeś, że się na... dam nabrać? Sztukę se popodziwiaj. Z bliska, proszę bardzo. Zobacz, jaki ładny pejzażyk. Dobra, raczej na fortepianie nie zagrał. Skąd wiem, że to fortepian? Bo pianino jest krótsze. Dlatego, bo pianino a fortepian to są y, dwa bardzo podobne ze sobą. W sensie, no wiecie, o co mi chodzi. Ja się nauczyłem tak, że fortepian jest po prostu jest, jest dłuższą.
Jest dłuższą jakby nazwą. Forte to głośno, piano to cicho. Jakoś tak to było, nie? Dobra, on stędy, stąd przyszedł tutaj, pobiegł tutaj i jest tutaj.
Jezu, to ty.
Co się do cholery stało?
To był wypadek. Ray próbował unikać zarażonych, ale nagle pojawił się jakiś wielki. Rzucił słupem w auto.
Dobra, wystarczy.
Trafił w przednią szybę.
Musimy się stąd zbierać. Możesz chodzić?
Chyba tak, nie wiem, ale chyba tak.
Camilo.
Lidia? To ty? Tyle razy zastanawiałem się, czy przeżyliście.
To oni się znają?
Jak widać, na wspominki przyjdzie czas. Trzeba cię stąd zabrać. Wiecie, co robić. Dawajcie do jaskini. Dzięki, Kyle. To, co udało ci się dziś osiągnąć, to może być przełom. I może Sven miał jednak co do ciebie rację.
Eee, skąd się z nim znasz?
Możesz mi powiedzieć, jak poznałaś Camilo?
Poznałam? No nie wiem. Nie bardzo miałam wybór.
Ja zostanę.
Baron przydzielił nam Camilo na czas eksperymentów. A on, Camilo, różnił się od większości podwładnych barona. Traktował nas jak ludzi.
Ma sens.
Przygotowywał dla nas napary, które powstrzymywały przemianę. Eksperymentował z różnymi grzybami.
Ale się dogada ze Starchildem.
Jak to się udało?
Hu, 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 hu.
No, udało, ale powiedzmy, że nie do końca. Zresztą wystarczy, że na mnie spojrzysz. Trudno nie zauważyć efektów tej kuracji.
Ale każdy ma takie oczy i tak dalej.
No dobra. To co dalej?
Musimy powstrzymać barona, ale najpierw trzeba dobrze się przygotować.
Aha.
Camilo musi nam pomóc, czy mu się to podoba, czy nie. Już raz pomógł nam w rozwoju umiejętności telepatycznych. Teraz będzie musiał postarać się bardziej.
To on? Oh shit.
Jego badania muszą przynieść jakiś przełom. Zobaczymy. Jestem dobrej myśli. Ale chciałam jeszcze o czymś porozmawiać.
Side quest.
A właściwie przeprosić. Kyle, ryzykowałeś dla nas życie. Tyle już nam pomogłeś. Powinnam wcześniej zrozumieć, dostrzec, kim naprawdę jesteś. Dziękuję za wszystko, co dla nas zrobiłeś.
Ja też. Dzięki.
Legendarny sześciostrzałowiec. Fuck. Yeah.
Oliwia, słyszysz mnie?
Co jest, Kyle?
Uwolniłem naukowca, który chciał uciec od barona. I słuchaj, on i przywódczyni tej nowej grupy się znają. Oczywiście z laboratorium. Naukowiec nazywa się Camilo Marin. Zna plany barona i chce nam pomóc.
Doktor Marin? To jeden z głównych naukowców Barona. Dwa lata temu nagle zniknął bez śladu. To może być dla nas punkt zwrotny.
To nie koniec. Mam dysk z danymi z laboratorium. Może znajdziesz coś przydatnego.
Wspaniale! Kyle, ten dysk może zawierać wszystkie odpowiedzi, których szukamy. Nie ma co czekać. Spotkajmy się w cementowni.
A w cementowni?
Tak, w strefie przemysłowej. Wygląda na to, że zlokalizowałam kolejną chimerę.
No to zaczniemy pewnie następny odcinek od walki z Chimerą. Ale mamy trzynasty level! Kolejne cztery punkty umiejętności, więc to sobie rozdam w międzyczasie tak zwanym. Yy, ostatni dzwonek ukończono. I mam rewolwer. Come on! Come on! Kto by nie chciał z tego strzelić? O ja pierdolę. Ile? Ile? O jasny chuj. Przecież to jest... Jak się stąd wychodzi? Ja, ja muszę stąd wyjść. Ja muszę stąd, ja muszę stąd wyjść. Ja muszę, ja muszę komuś tym zajebać. W tej chwili. Eee, ja muszę to zrobić. Ja, ja muszę... Ja muszę urwać komuś tym głowę. Jak ja tu wszedłem? Mogę głównym wyjściem? Mogę. O mój Boże. Ale to jest... Jakie to jest kurwa O P! To ma dwa klocki w ogóle damażu.
Kyle, wiem, że się powtarzam, ale zanim zmierzysz się z Baronem, musisz się wzmocnić. To oznacza walkę z chimerami.
Wiem, wiem. I dzięki. Zdaję sobie z tego sprawę.
O wow. To ma dwa kloce. To ma dwa kloce damażu. Co za pojebana akcja. Dobra, słuchajcie. E, kurwa. Jebać te łuki, jebać to wszystko. Jesus. E, temat kończymy. E, pół godziny. Myślę, że optymalnie, subtelnie. E, zrównoważona kontra względem tego, co było, bo ostatnio pięćdziesiąt minut to jednak było bardzo dużo gadania. A my ruszamy dalej.
I prawdopodobnie prześpię się gdzieś w budce tutaj, bo niestety, ale nienawidzę, jak tak chujowo pada. Bardzo mi się to nie podoba. A ja muszę zrobić przede wszystkim porządek we...
Kyle, przechwyciłam kolejne rozmowy. Z dołu gadają o eksperymentach Barona. Sam posłuchaj.
Chimery są w wyznaczonej strefie. Baron chce sprawdzić, ile czasu zajmie im przejęcie nad nią kontroli. A w tej strefie nie ma osady? Ta, to część eksperymentu.
Selby niewiele mi to mówi, potrzebuję konkretów.
Rozumiem. Robię co w mojej mocy. Do usłyszenia.
Co innego było napisane, co innego powiedzieli. Dobrze, moi kochani, e, w następnym odcinku prawdopodobnie tu mamy... Aha, Sven jeszcze ma side questa. I tu mamy Requiem dla snu. To jest zadanie fabularne, to może... A, i tu jest zadanie Martwi i Wściekli. Okej, drugi etap wyścigów. Yy, zadanie reakcja łańcuchowa. Więc yy, dobrze, no to słuchajcie, to w następnym odcinku myślę, że zrobimy sobie te dwa zadania, czyli reakcję łańcuchową i to, o czym łatwo zapomnieć. I ja sobie przejadę wyścig i ruszymy z następnym zadaniem głównym. Także dziękuję wam bardzo i rozdam sobie punkty już niedługo. Dziękuję i bez odbioru.
Z Rejem.
Rej nie jest z tobą?
Cholera, trafiłem na jednego z naukowców Barona w szkole i przekonałem go do współpracy. Wysłałem go do was z Rejem.
Spróbuję się z nim skontaktować. Dalej, Rej. Co z tobą?